Siemaneczko widzowie, tu koszykówka YT Real Madrid Baloncesto. Dzisiaj przepraszam was za nierobienie streama z NBA, bo po prostu prawa autorskie i po prostu chcę będzie stream, ale nie będziecie widzieć ekranu z gry. I będziemy tak robić chyba na TikToku. Subskrybujcie kanał, bo lecimy po grubą liczbę, czyli po 1000 subskrypcji na kanale. Dawajcie, dawajcie. Wiem, że późna, wczesna pora na transmisję, ale wiecie, kto chce, ten wchodzi, tak? I zobaczy, jak wygląda życie mojego, waszego ulubionego youtubera, który idzie teraz na imprezę i będzie no fajnie. Taka walentynkowa impreza. Dawajcie, 7 osób, napiszcie komentarz. A my idziemy. Będzie też dużo takiego kontentu vlogowego, czyli będzie vlog, rzuty i takie inne aktywności koszykarskie. Tylko musicie mi w tym pomóc, żeby dobić pełną liczbę do 1000 subskrypcji, bo osobiście rzecz mówiąc, tak będąc na takim na kanale, to musicie bardziej aktywnością iść, nie jakimś. Możecie pisać, że chcecie na przykład FIFA, ale na TikToku nie ma problemu. Tu to wy tworzycie taką atmosferę.
To wy jesteście moją ostoją takiego życia. I wy musicie bardziej tak się postarać, żeby było więcej kontentu, tak? I powiem wam, że jestem z was dumny. Tak potocznie mówiąc. I chcę, żebyście jak najbardziej tak odebrali tą transmisję, nie taką, że będąc na kanale, to chcąc być moim widzem, to napiszesz komentarz: hej, mam pomysł na odcinek, na przykład chcę, żebyś nagrał mi, nie wiem, FIFA, tak? No to nie ma problemu. Ja nagrywam, wy oglądacie. Wy nagrywacie, ja oglądam. I tak możecie ze mną tworzyć dobrą, dobrą więź z taką na temat sportowy i e-sportowy. Na wszystko jestem oparty na wasze pomysły, widzowie, i to dla was tworzę ten kanał, dla was robię rzeczy niemożliwe. Mogę zrobić 24 godziny live'a z gier. To nie jest dla mnie problem. Tylko wy musicie pisać komentarze i być aktywnym. Pisać takie pomysły, wasze takie spostrzeżenie. Wszystko to jest dla was. Cały kanał to jest związany dla was. To jest najlepsze, co możecie dla mnie zrobić, czyli bycia na tej transmisji i słuchania. Może coś fajnego powiem, może coś takiego, co was zainspiruje do koszykówki. To jest tylko dla was taki kanał. A wracając do... Musicie bardziej wchodzić na wyżyny kanału. Po prostu pomóżcie i a odpłaci się. Dobra. A jak wam mija poranek z taką transmisją jak u mnie? Poczekajcie, sobie zawiążę buta, bo już mam luźnego.
No już jestem, widzowie. Siema, jestem Wiktor. Siema, siema. Jak tam u ciebie poranek? Na moim kanale. Łapka w górę i subskrypcja. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Dawaj subskrypcję, bo lecimy po... Poproszę cię o subskrypcję. Dobrze. Lecimy po 1000 subskrypcji na kanale. To dobrze. Bo lecę po 1000 subskrypcji, a z waszą pomocą będzie łatwo. 85, 885, zajebiście. Lecimy. Dużo, dużo będzie kontentu, obiecuję wam to. Teraz są, jak dla was, jak ktoś ogląda, to teraz są dla was te ferie. To będzie też dla tych, co mają ferie, też dużo kontentu gamingowego. Zobaczymy, ile wy, jako YouTube, moi widzowie, dacie tych zasięgu. Dawajcie. Proszę was, z całego serca. Pozdrowić Sitha. Pozdrawiam. Siema, siema.
Dzięki za subskrypcję. Widzimy się o 18 dzisiaj, jak dobrze pójdzie, na transmisji. Też promowanie kanału, ale tak na spontanie. Dobra, do następnego. Ej, dawaj wsada. Ale muszę być na boisku, a idę teraz do szkoły na lekcję. Dobra, dzięki za oglądanie. Hej.